Mili Państwo, mam przed sobą zawodnika Sarmacji Będzin. Pierwszy raz, także bardzo proszę, żeby się kolega nam przedstawił.
Nazywam się Wnuk Patryk, jestem wychowankiem Sarmacji Będzin, więc gdzieś tam no, kilka lat spędziłem w klubie, z transferem gdzieś tam potem do GKS-u Katowice, do juniorów i z predyspozycjami do pierwszej drużyny.
Patryk.
Nie udało mi się niestety zadebiutować, ale gdzieś ta droga moja się tak potoczyła, że ponownie gram w Sarmacji i teraz jestem tutaj.
Patryk, mili Państwo, Patryka to już namawiałem, było chyba ze 5, 6, 7 lat temu, no ale no jak i tata mówił, no nie, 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 będzie grał wyżej, no i nie, mili Państwo, no grał wyżej, bo grał w Zagłębiu, bo grał w Ruchu Radzionków, później w Siewierzu, no i sentymentalnie, o, jeszcze w Myszkowie, no i sentymentalnie wrócił do Sarmacji Będzin, bo tak jak wcześniej mówiłem, no Patryk, no mieszkasz na Warpiu?
W Radzionkowie. Na Warpiu, tak jest.
Na Warpiu, no 202 kilometry od Sarmacji, także no gdzież jak nie w Sarmacji Będzin. Patryk, no wiem, że co, grasz na stoperze, czy jak to?
Na stoperze, głównie na stoperze, ale gdzieś tam dodatkowa pozycja moja, no to jest defensywny jeszcze pomocnik, ale gdzieś tam już gdzieś tam na ten stoper tak u mnie został, że trenerzy gdzieś tam mnie wystawiają na pozycję stopera.
Na stoperze. Patryk, a tak sentymentalnie to grałeś kiedyś tutaj z naszymi teraz zawodnikami już z Majką chyba, czy?
Tak, z Majką mi się zdarzyło, jak miałem 15 lat, jak przyszedłem na pierwszy trening do seniorów. Jak jeszcze byłem w juniorach Sarmacji, no to wtedy był Majka, ale głównie to z Michałem Dulem, z Maćkiem Widurskim, z Markiem Kocotem, no to gdzieś tam, czy z Karolem Góralem, to nie może w tej samym roczniku, ale gdzieś tam mijaliśmy się na boiskach, jak gdzieś tam były rotacje roczników, treningów czy meczy.
No widzicie, mili Państwo, a takie pytanie zadam, to kto był twoim takim pierwszym trenerem, co cię w te abecadło piłkarskie wprowadzał?
W Sarmacji?
Tak.
Można powiedzieć, że Rafał Nowak w zasadzie, bo gdzieś tam uważam, że trener Rafał ma naprawdę duże pojęcie o piłce i jak gdzieś tam, no Sarmacja nie jest też jakąś nie wiadomo jaką akademią w porównaniu gdzieś tam do Zagłębia, czy do GKS-u Katowice, czy gdzieś tam bardziej takich śląskich klubów, ale trener Rafał jest naprawdę gdzieś tam konkretnym trenerem według mnie i ma gdzieś tam wiedzę odpowiednią, żeby gdzieś tam szkolić.
Rozumiem. Patryk, a tak, no bo nieraz rozmawiałem z tatą, pytałem się, gdzie tam syn gra i tak dalej, ale co teraz będzie przychodził na Sarmację, czy?
Tak, no jak będzie wolny czas, to myślę, że tak, no nie zawsze, bo jest różnie, tata ma też gdzieś tam pracuje w soboty, ale jak ma czas, no to ma chęć do przychodzenia na mecze, żeby mnie oglądać, więc...
To rozumiem, Patryk, że no Sentymentalnie cieszysz się, że jesteś w naszej drużynie.
No tak, no fajnie też właśnie, że gdzieś tam ze znajomymi się gra, bo to jest też inaczej zawsze i no i jest 5 minut do klubu, także to też jest inaczej. No jak się gra w tym samym mieście, w którym się żyje od urodzenia, no to to jest zawsze inne podejście trochę.
No widzicie Państwo, bo nie ukrywam, że naszą taką ikoną na stoperze, na obronie był Marek Majk, dobrze mówię, Daniel Majka, natomiast no już Daniel wiadomo, że już tyle latek gra, także tu Patryk tego chyba mile tutaj dobrze zastępujesz.
Daniel, dobrze. Staram się.
No, także cieszę się, następny mecz gramy u siebie, 3 punkty dzisiaj są. Sądzę, że gdzieś trzecie, drugie miejsce na pewno będzie. Nie wiemy, jak tam inne mecze. Natomiast no, trzeba się cieszyć do szatni. Proszę iść, podziękować wszystkim.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.